I dopiero skoro Rafał wspomniał o spektaklach komediowych, ty całe lata byłaś aktorką etatową Teatru Kwadrans w Warszawie, jedna z największych scen komediowych w naszym kraju. Miałaś to szczęście pracować z wtedy, ty zawsze byłaś piękna, ale wtedy byłaś jeszcze troszkę młodsza i pracowałaś z wybitnymi twórcami polskiej sceny komediowej, prawda? Różne aktorkami.
Tak, jak przyszłam do Teatru Kwadrans, to może nie było urosłam, bo wtedy teatru Kwadrans, ale miałam szczęście poznać i u boku Jana Kobuszewskiego, czy, czy Andrzeja Kokocinskiego, Pawła Wawrzeckiego, z Ewą Gawlik-Brzeuską też, też z Pawłem Żurkiem.
Debiutantów.
<laughs> Więc, więc to był taki klimat, zwiedziliśmy bardzo, oczywiście też jeździliśmy po Polsce, ale jeździliśmy po Szwecji, po Stanach, po, po, po Kanadzie, tak.
Kanadzie.
Także to były takie bardzo urocze, nie tylko zawodowe, ale też takie towarzyskie spotkania, bo to ja byłam wtedy bardzo młoda, oni byli ciut starsi i dla mnie to była taka totalna egzotyka i taki w ogóle.